Siema, z tej strony Crypto Misiek, a oto wasz Daily News. Bitcoin od początku roku wykazuje mocne odbicie cenowe, co przekłada się również na sytuację finansową górników. Otóż w ciągu pierwszego miesiąca 2023 roku społeczność parająca się miningiem najstarszej kryptowaluty odnotowała 50% wzrostu swoich przychodów. Wszystko to oczywiście za sprawą nagród za wykopane bloki oraz opłaty transakcyjne. Górnicy bitcoina redukują straty. Zeszły rok był bardzo ciężki dla sektora miningu. Dla przykładu, w dniu 28 grudnia 2022 roku przychody z miningu BTC spadły do łącznego poziomu 13,6 miliona dolara. Był to najniższy wynik od października 2020 roku. Jeśli połączy się to z silnie skaczącymi cenami za energię elektryczną w obliczu napięć geopolitycznych, to górnicy stanęli w tamtym momencie w obliczu ogromnej presji sprzedażowej. W wyniku tego wiele podmiotów było zmuszonych przerwać pracę swoich koparek, ponieważ była nierentowana w stosunku do generowanych kosztów. Część z nich również zaczęła wyprzedawać zarobione bitcoiny w celu opłacenia działalności. Z racji tego, że kurs bitcoina przez cały styczeń piął się do góry, to branża wydobywcza również na tym zyskała. Jak informuje serwis blockchain.com, rynek ten odnotował w ciągu miesiąca aż 50% wzrostu swoich przychodów. Przychody z wydobycia bitcoina zwiększyły się z łącznego poziomu 15,3 miliona dolarów na stan z dnia 1 stycznia 2023 roku do prawie 23 milionów dolarów. To jest stan na dzień 30 stycznia 2023 roku. W miarę jak coraz więcej górników podłącza się do sieci, by ją zabezpieczać, to rośnie również szybkość haszowania. W momencie pisania tego artykułu hash rate sieci bitcoina wynosi 300 eksahaszy na sekundę. Rozwiązać problem energii. Bitcoin, jak i reszta kryptowalut wydobywanych przy wykorzystaniu konsensusu algorytmu Proof of Work, jest stale poddawany regularnym atakom ze względu na duże zużycie energii elektrycznej. I to jest prawda. W październiku 2022 roku otrzymaliśmy raport od Bitcoin Mining Council, w którym napisano, że odnotowano 41% skok zużycia energii przy miningu BTC rok do roku. Powyższe stanowi wciąż spory problem dla przemysłu wydobywczego. Jednak coraz więcej podmiotów szuka alternatywnych opcji, by rozwiązać problem energii związanej z Bitcoinem. Jednym z takich przykładów jest pool miningowy Gridless, który wykorzystuje w tym celu źródło energii w Malawi, kraju bez dostępu do morza w południowo-wschodniej Afryce. Projekt ten wykorzystuje 50 kW osieroconej energii do przetestowania jako nowa opcja energetyczna do miningu Bitcoina. Więcej o inicjatywie komentował CEO Gridless, Eric Hersman.
Producent energii zbudował te elektrownie kilka lat temu, ale nie był w stanie rozszerzyć ich na więcej rodzin, ponieważ są ledwie opłacalne i nie było go stać na zakup większej liczby liczników, aby podłączyć więcej rodzin. Tak więc nasza umowa pozwoliła im natychmiast kupić 200 dodatkowych metrów, aby podłączyć więcej rodzin. Co więcej, ślad węglowy generowany przez tę kopalnię bitcoina jest wciąż stosunkowo niski, bowiem działa on wyłącznie z rzecznej energii wodnej. To już wszystko na dziś, zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału i zostawienia lajka, aby być na bieżąco. Sprawdzajcie też naszego Twitcha oraz TikToka. Do zobaczenia.